Cześć, z tej strony Krystian Terpiński, kolejny wywiad wideo na kanale Weszło Esport. Dzisiaj zmieniamy nieco rejony, ostatnio było dużo CS, a dzisiaj przenosimy się na Valoranta. Porozmawiamy sobie ze świeżo upieczonym zawodnikiem Gamers G2 Esports, Aleksandrem Zeekiem Zygmuntem.
Witam, tutaj świeżo upieczony zawodnik Fortnite dla G2 Esports, Aleksander zeek Zygmunt.
Czyli jednak Fortnite, czyli ten announcement to tak dla picu.
Jednak Fortnite.
Dobrze, ja się cieszę, że wracasz do korzeni, największe sukcesy osiągane przecież zawsze w Fortnite, więc cieszę się.
Tak.
Jest też szansa, że Jarkosa przetransferujecie, żebyś miał duo partnera?
No, myślałem o tym właśnie, bo to było jednak niezawodne duo, ale... No nie wiem, Jarkosa ostatnio nie słyszę nic o nim. Nie próbowałem się skontaktować, nie ma go. Chyba już mnie nie lubi.
Czyli trzeba będzie znaleźć inne duo, no trudno, ale tak już odstawiając gdzieś te żarty, sukces, na który czekałeś, w sensie sukces transferowy. Rozmawialiśmy w kwietniu, rozmawialiśmy potem w czerwcu, jeżeli się nie mylę. Ty zawsze podkreślałeś jedno, że jakby pewne rzeczy już sobie przerobiłeś pod kątem mentalnym, pod kątem samej gry i w Valorancie jedyne, co cię interesuje, to gra na tym najwyższym światowym poziomie. Jak to jest w końcu gdzieś dojść do tego miejsca, o które tak mocno walczyłeś długie miesiące?
<laughs> No jak to jest? No jest kozacko, tylko wiesz, mój cel to nie było dołączenie do organizacji, tylko wygranie Majora, więc to jest dalej, to jest taki mały kroczek, wiesz o co chodzi.
Ale Majora jeszcze nie było.
Mały kroczek. Może wielki kroczek, ale będzie.
<laughs> Właśnie i teraz będziesz miał tak naprawdę prawdziwą drużynę. Cały tak naprawdę 2020 rok, najpierw Those Guys, polska ekipa, która nie miała organizacji, potem Nolpenki, czyli również jakby formacja bez organizacji, z którą mimo wszystko udało ci się dostać do First Strike'a. Jak to w ogóle wyglądało na przestrzeni całego roku, bo pewnie wiele osób się zastanawia, czy rzeczywiście wcześniej przed G2 nikt się po ciebie nie zgłaszał, czy po prostu to były oferty, które ciebie nie interesowały, bo celowałeś wyżej?
Przedtem się nikt nie zgłaszał, nie? W sensie, no ja sobie szedłem przez cały ten rok takimi małymi kroczkami. Najpierw zrobiłem sam polski skład, znaczy zbudowałem ze Starkso polski skład, zmienialiśmy tam zawodników. Potem krok wyżej, no Nolpenek dołączyłem, gdzie graliśmy, walczyliśmy o organizację i ostatecznie dostałem, po tym jak się zaprezentowałem na First Strike, poszło tyle ofert, że miałem strasznie duży wachlarz wyboru i wybrałem, co uważałem dla mnie najlepsze, nie?
Co uważałeś za najlepsze i chyba też co po prostu było najlepsze, tak? Bo jednak nie oszukujmy się, G2 jako organizacja to chyba dla wielu graczy ogólnie w ostatnich jakby miesiącach to było po prostu marzenie, żeby do tej organizacji dołączyć i kiedy okazało się, że będzie zmiana, no to to marzenie jeszcze bardziej chyba gdzieś w głowie wszystkich zaiskrzyło.
O, powiem ci, jakbym sobie rok temu powiedział sam do siebie z przyszłości, że dołączę do G2, to bym sam sobie nie uwierzył, ale no co no, pokazałem się dobrze. Nie wiem, czy zasłużyłem, czy nie, to już nie do mnie jest. <coughs>
Nie, nie zasłużyłeś, nie zasłużyłeś.
Nie, nie dobre.
<laughs>
<laughs> No co no, zobaczymy, co czas przyniesie.
Ale powiedz mi, jak to wszystko wyglądało od kulis, bo też jest jakby bardzo ciekawe, jakby kiedy ta oferta od G2 się pojawiła, jak wyglądały testy, jak to było?
No w grudniu, no po First Strike'u, jak testy wyglądały, to zagrałem kilka gier z chłopakami. Nie mieli jakoś za dużo graczy do testowania, powiedzieli, że byłem ich jakby największym priorytetem. Zagrałem dobrze, tak jak uważali, że powinienem zagrać i że będę pasował. No i mówię, welcome to G2, ja mówię, no spoko, nie? Hello. <laughs>
Kiedy ty to opowiadasz, to brzmi strasznie tak ten, że to po prostu było takie małe wydarzenie.
No, ale tak było, nie no, nie, no nie wiem, no, autentycznie tak było. To, co powiedziałem, to są fakty.
Okej.
Zagrałem 4 dni na testach byłem. Wiadomo, że tam jeszcze testowali, miałem 2 dni, potem przerwę, potem w sensie przerwę, bo kogoś innego testowali. Powiedzieli, że ja grałem najlepiej, jakby, że i tak wcześniej już mieli co do mnie największe oczekiwania i je spełniłem, więc welcome to G2. A mówię, no tak szybko, no dobra, no.
<laughs>
<laughs>
No dobra, ale powiedz mi, jak te testy wyglądały też jakby pod kątem samego ustawienia gry i tak dalej, na jakich pozycjach ty byłeś testowany, na jakich operatorach, tak, jakby za co ty będziesz odpowiedzialny w G2, bo wiele osób sobie też pewnie zadaje to pytanie.
Powiem tak, no na testach jakby poszedłem za Davida P. David P. pełnił taką rolę, że on tam grał tą Sage, tym Breachem, czyli taki teoretycznie flex player. Podobno David P. no, nie potrafił, bo nie chciał, nie wiem, co tam się działo, grać wieloma agentami, więc wzięli kogoś, kto potrafi grać wszystkim. Ja powiedziałem, że potrafię grać wszystkim, po to grałem każdym agentem co najmniej z 20 meczy, żeby się wszystkim nauczyć, że wiedziałem, że mi się to przyda w przyszłości i się przydało, bo moja rola będzie po prostu taka, że będę tym gościem, który będzie zmieniał co do potrzeb drużyny, mety i wszystkiego. I co do takiej roli, wiesz, jeżeli chodzi o jakiś lurker in-game leader czy coś, to jeszcze do tego dojdziemy, bo dopiero co dołączyłem.
Jasne, ale
<clears throat> Więc testujemy różne warianty.
pewnie i właśnie to jest chyba najciekawsze jakby z perspektywy społeczności, bo jednak w swoich poprzednich zespołach pełniłeś tę funkcję in-game leadera i tutaj pojawiał się ten znak zapytania, czy będziesz również in-game leaderem w G2, czy jednak gdzieś to pozostanie takie G2, jakie poznaliśmy w ubiegłym roku, czyli raczej dużo luzu, raczej gdzieś każdy dorzuca kole od siebie.
<laughs>
Możesz zdradzić, jak to wygląda aktualnie od wewnątrz?
No tak jak mówię, no testujemy różne warianty i testowaliśmy też warianty takiego solidnego in-game leadera u każdego, tam oprócz dwóch osób, łącznie ze mną. Chyba po prostu pozostaniemy. Jeszcze nie wiadomo, bo tak naprawdę z każdym dniem po prostu coś innego odnajdujemy, bo może tak lepiej. Chyba, czyli takie po prostu stare G2, nie? Czyli to, co że ja dołączyłem, nie znaczy, że będzie się zmienia się ta rola. Ja tego na pewno nie przejmę, że nie będę takim stricte in-game liderem, jak byłem w poprzednich drużynach, ale daję też od siebie dużo call i tak gramy na żywioł, tak zwany. Jak masz tyle indywidualnego talentu w drużynie, to takie coś, szczególnie, że to jest początek gry, jest chyba najlepsze.
Pewnie, rozumiem. I ja też wydaje mi się, że dla ciebie dołączenie do G2 to jest szansa, żebyś ty jeszcze chyba bardziej się rozwinął, biorąc pod uwagę to, jakie nazwiska są w tym zespole, doświadczeni zawodnicy ze sceny CSGO. Ty już się łapiesz na tym, że chłopaki pod jakimiś tam konkretnymi kątami prezentują takie podejście albo takie gdzieś może pomysły co do samej gry, na które może ty wcześniej nie wpadałeś i już jakieś dodatkowe nauki, że tak powiem, czerpiesz?
Mhm. To na pewno, bo no przychodzi dzieciaczek z Fortnite'a, to 19-letni, do takiej drużyny weteranów. Nauczyłem, znaczy uczę się z każdym dniem zawsze czegoś, nawet jeżeli <clears throat> nie gram z kimś tak super doświadczonym, ale widać, że zmieniła się jakby pod kątem myślenia, to jest inna drużyna niż grałem poprzednio w drużynach. Każdy jakby te pomysły wszystkie widać, że trochę inaczej to wszystko wygląda, ale po prostu muszę się do tego przyzwyczaić, też się poduczę trochę rzeczy i to też nie jest tak, że ja nie potrafię, nie, myśleć, więc też oni czasem mogą jakieś moje pokręcone rzeczy od dzieciaczka podłapać, nie?
<laughs> No to na pewno. Ale a propos gdzieś ułożenia, czy gdzieś większej jakby większego ustabilizowania pewnych rzeczy, to po raz pierwszy do G2 dołączył coach tak na stałych zasadach, bo wcześniej oczywiście tam były jakieś testy. Jak twoje pierwsze wrażenia właśnie z pracy z Nilzinho, jeżeli dobrze to przeczytałem? Mam nadzieję, że tak.
Nil. Nil po prostu, lepiej, no.
Po prostu Nil, tak? Okej. Okej. Jak twoje pierwsze wrażenia właśnie z pracy z tym trenerem? Jakby, czy podoba ci się jego spojrzenie na pewne rzeczy? Jaka jest jego realna rola w zespole, jeżeli możesz zdradzić?
A powiem ci, że ja nigdy nie trenowałem z prawdziwym takim coachem, nie? Bo nie grałem w CS-a profesjonalnie, więc nie wiem jak powinien się ktoś taki zachowywać, ale Neil strasznie dużo nam pomaga. W Nolpenkach NBS prowadził taką bardziej rolę menadżera. Koleś tam przyszedł z PUBG, nie był jakiś super doświadczony wiesz, tam w LoL, PUBG, takie rzeczy. Neil przychodzi z CS-a, robi dla nas dużo, ale też jest nowy, więc też potrzebuje takiej siły przebicia, nie? Na razie. Tak samo jak ja, że po prostu, żeby tą drużynę trochę usytuować i takie rzeczy. Szuka nam, ogólnie no nie potrafię tego porównać do kogoś, nie mogę ci powiedzieć, czy to jest giga dobry coach, czy nie, bo tak jak ci mówiłem wcześniej, no nie grałem nigdy z prawdziwym takim coachem ze zdarzenia, więc
Jasne. Rozumiem. A powiedz mi, jeszcze tak wracając troszeczkę jakby do samych przenosin do G2, dla ciebie duże znaczenie miało to, że będziesz grał w jednym zespole z Patitkiem, że będziecie tymi dwoma Polakami, którzy gdzieś będą rywalizować ramię w ramię na najwyższym poziomie, bo pytam o to z tego względu, że ty nie kryłeś się nigdy z tym, że marzyłeś o tym, żeby stworzyć w pełni polski team, który będzie rywalizował o najwyższe cele.
to właśnie to chciałem teraz wspomnieć, ale mnie uprzedziłeś, więc nie wiem, jak na to odpowiedzieć.
Przepraszam.
<laughs> No to jest fajne, nie? To jest fajne, że mam drugiego Polaka w teamie, więc tak jakby może jakoś we dwójkę, jeżeli będziemy osiągać, to rozbudujemy te community, może więcej osób się wkręci w tego Valoranta w Polsce. Też czuję, no, znaczy, czy czuję, no jest taki większy komfort, nie? Jak masz kogoś, kogo znasz, kogoś, z kim możesz sobie pogadać nawet po swoim języku, czasem dla rozluźnienia w drużynie, szczególnie w takiej drużynie, więc to na pewno daje mi tam jakieś punkty komfortu.
No, my będziemy wam mocno kibicować i będziemy wam pomagać rozwijać polskie community, bo tu mogę zdradzić, że zapowiemy dzień po tym wywiadzie kolejny sezon Valorant Talk, więc też jeszcze cię niedługo na pewno będziemy tutaj ściągać na kanał, żeby gadać, ale to już jak z Patitkiem wygracie parę meczów, żeby powiedzieć o tym, jak to właśnie wygląda.
Trzeba, trzeba.
od tej strony. Jak w ogóle właśnie ty się zapatrujesz na tę rywalizację, bo jest zapowiedziany tak naprawdę cały sezon, jeżeli chodzi o grę. Jakie są cele G2 oprócz tego, żeby sprać dupę wszystkim i zdominować cały sezon?
A w sensie to jest tak. Ja dostałem takie informacje. Nie musimy wygrać żadnego eventu wcześniej. Najważniejsze jest tylko wygrać pod koniec roku Worldsy, czy no nie wiem, jak to się jeszcze nazywa, wiesz, finał tego Champions Tour, tak? Czyli ten Giga LAN International, takie rzeczy.
Mhm.
Przed pierwszymi kwalifikacjami do Champions Tour będziemy grać jeszcze taki turniej rozgrzewkowy. O, nie wiem, czy mogę powiedzieć jaki, ale wolę na razie nie. To za 2 tygodnie, to jeszcze w styczniu, pod koniec stycznia będziemy grać jakiś tam turniej przed tym First Strike'iem, żeby się przygotować. Czy go wygramy? Nie wiem. Scrimy idą nam dobrze. Nie wiem, jak wcześniej szły z drużynie G2, więc nie mogę powiedzieć, czy idą lepiej ze mną, czy beze mnie, ale w końcu odnajdujemy, jakby w końcu znaleźliśmy ten jakby nasz playstyle, jakby jeżeli chodzi o agentów. Jeszcze trzeba tam popracować nad rolami w zespole i takie rzeczy. Ja jestem dobrej myśli, jak chyba większość osób na G2, bo wszystko wygrywali. Tyle, nie?
A jak oceniasz to, jak się rozwinęła gdzieś ta europejska scena podczas tej zimowej przerwy? Uważasz, że ta rywalizacja w Europie teraz będzie stała na wyższym poziomie przez to, że weszło trochę nowych organizacji, potworzyły się jakieś nowe, dość ciekawe składy, no nie wiem, Giants dla przykładu, to wydaje mi się, że o ile Giants w ubiegłym roku, wiesz, było turbo memem, o tyle teraz rzeczywiście może o coś powalczą. Wiemy, że Vitality weszło na scenę, Alliance się pojawiło, trochę tych organizacji gdzieś tutaj nowych jest i właśnie ciekaw jestem, czy to jest według ciebie realne zwiększenie tego competitive Valoranta w regionie, czy jednak nie będzie to do końca aż taki przeskok?
No wiesz, każda taka ogromna szufla ci zawsze zwiększy poziom gry. To, co teraz było w tym off-sezonie, no to praktycznie każdy zespół, który... Mam wrażenie, że ludzie na First Strike'a, wiesz, robili te zespoły tak, żeby się pokazać, te takie swoje miksy i każdy, który się pokazał, dostał jakąś ofertę do teraz pewnej organizacji wchodzi, podpisuje tych ludzi, którzy się pokazali na tym First Strike'u, tak jak mnie. Więc patrząc na to, na poziom, tak jak teraz gramy scrimy na te nowe wszystkie zespoły i to te zespoły na pewno to jest plus, że wiesz, ci gorsi gracze odeszli do tych jakichś tam średnich zespołów, ci lepsi gracze nagle wiesz, sfuzjowali się z tymi lepszymi zespołami i powstają jeszcze mocniejsze zespoły.
Poziom się podniósł. Na pewno to wiesz, gram już w tym competitive Valorant od praktycznie początku, więc widzę, że to wszystko leci w dobrą drogę, nie? Dalej NA, przez to, że tyle talentów poszło tam z CS-a i ogólnie z innych gier, w Europie dalej ten Valorant jeszcze raczkuje, bo ludzie przy CS-ie zostają, bo CS tak naprawdę się robi mocniejszy przez to, że Ameryka schodzi. Więc zobaczymy w przyszłości, jak to będzie z tą EU sceną Valoranta, ale poziom się i tak dalej będzie podnosił.
Okej. Jest na koniec jedno najważniejsze pytanie. Fani piszą w listach, żebym spytał ciebie, póki jeszcze jest okazja właśnie po polsku, bo wiemy, jak to bywa ze streamerami G2, często, w sensie z graczami, streamerami G2 oczywiście, że często gdzieś ten język polski schodzi na drugi plan.
<laughs>
Olek, teraz taki statement dla widzów, czy będą dalej streamy po polsku, czy już tylko po angielsku i nawet you don't understand what I'm talking about right now.
Słuchaj, wczoraj debiut był po polsku, cały stream po polsku. A to z jakimiś angielskimi, bo wiadomo, że to debiut, to trzeba dla tych ludzi, co weszli ciekawi, to trzeba było coś tam po angielsku pogadać.
Okej, czyli na razie
Co, no zobaczymy, posłuchaj. Wiesz, jak to jest, wiesz, dlaczego ci gracze przeszli na angielski. Dobrze wiesz dlaczego.
ja dobrze wiem dlaczego.
Dobrze wiecie, widzowie też powinni dobrze wiedzieć, dlaczego przeszli gracze na angielski. Zobaczymy, jak mi się uda. Myślę, że nie jestem nudną postacią, nie jestem też jakoś super ciekawą, ale będę streamował częściej, zobaczymy, ile będę miał ludzi tam po angielsku, może raz zrobię angielski stream, ale głównie po polsku na razie zostaje.
Na Twitchu już G2 zeek, czy jeszcze zeek XD?
O, zobaczymy jeszcze. No, chyba zostawię przy... Bo to nie jest potrzebne, żeby zmieniać, więc to opcjonalne jest.
Okej. Także widzowie, sami wejdźcie na Twitch TV /ZeekXD i sprawdźcie, czy Aleksander dotrzyma swojej obietnicy i dalej będzie streamował po polsku. Dziękuję ci, Olek, za to, że wpadłeś do mojego profesjonalnego, wirtualnego studio wywiadowego.
Dziękuję, dziękuję. Bardzo fajne studio.
I co? Życzę przede wszystkim samych sukcesów, żeby te Mistrzostwa Świata, żebyśmy na koniec roku zobaczyli ciebie i Patitka, jak podnosicie ten puchar Mistrzostw Świata, czy jakkolwiek się to będzie nazywać.
To było coś. To było coś.
Tak jest. I dziękuję oczywiście wszystkim widzom za oglądanie i oczywiście zestaw youtubera, łapki w górę, suby, dzwonki i wyślijcie mi 50 zł na PayPalu. Nie no, żartuję, tego akurat nie, ale wszystko wcześniejsze to tak, więc dzięki. Aleksander zeek Zygmunt był moim, ale też Państwa gościem i do zobaczenia już niebawem.
Do zobaczenia.